Rejsy statkiem to bardzo popularna atrakcja w każdym miejscu, gdzie jest woda, szczególnie w wakacje, a ich opinie bywają absurdalne. Kupując rejs na konkretną łódkę, byłam przekonana, że dotyczy łodzi na obrazku. Finalnie okazało się, że rejs odbędzie się zdezelowaną i obskurną kaczuszką. Nieładnie nabierać turystów. To tylko jedna z wielu opinii łodzi, które przetestujemy wokół całej Polski. Zaczynamy od stolicy naszego kraju, a za nami właśnie znajduje się Wisła. I tutaj popłyniemy w rejs tradycyjnym galarem. Galar to taki rodzaj łodzi, taki prostokątny. A wiecie, czemu galar nie mógł zostać D J-em? Bo ciągle zbaczał z nurtu. No. Sorki, chat G P T mi to napisał. Jest to rejs turystyczny, więc istotne jest to, aby sprawdzić go właśnie okiem turysty. Dlatego stworzyłem listę rzeczy, które uważam, że są istotne na takim rejsie i to właśnie sprawdzimy, a do tego dodajmy rzeczy z opinii. Nieinteresujący, brak informacji o rzece i mieście, nieprzestrzeganie zasad bezpieczeństwa, pilot na bardzo długi czas powierzył ster pasażerowi, brak kamizelek ratunkowych. Dorzućmy do sprawdzenia kamizelki i spróbujemy poprowadzić tą łódź, skoro jakiemuś turyście dali, no to czemu by mi nie mieli dać? Całkowita strata czasu i pieniędzy. Audioprzewodnik, do którego nie mieliśmy dostępu w słuchawkach. Reklamuje się jako o wiele bardziej szczegółowy niż jest w rzeczywistości. dwadzieścia minut cichej i nieinformacyjnej podróży w górę i w dół rzeki. W sumie audioprzewodnik zalicza się jako jakość przewodnika. Powiedzmy, że to jedno i to samo. Na tym rejsie po prostu wyjątkowo skupimy na tym uwagę. Nie byli precyzyjni w podaniu lokalizacji. Zgubiliśmy spacer po godzinach, szukając miejsca. Jak coś, wiele z tych opinii jest chaotycznie napisanych, bo nie są one od Polaków i Get Your Guide tak to przetłumaczył. A co do lokalizacji, to celowo za nami nie znajduje się właśnie ten statek, tylko stanąłem w losowym miejscu na Wiśle, chociaż nie wiem, czy on właśnie tam nie płynie. W każdym razie sprawdźmy, czy jest to ciężkie do znalezienia. Mam punkt, który dostałem i idziemy w tamtym kierunku. Tam w oddali jest ten stateczek, o którym mówiłem. Nie będziecie go raczej widać przez szeroki kąt, ale wydaje mi się, że to może być właśnie tam. W apce mam zaznaczony punkt o tutaj i weźmiemy to sobie w mapach. I to jest niby dosłownie trzy minuty ode mnie. Ej, ogólnie mega ładnie tutaj. Szkoda, że jak mieszkałem w Warszawie, to nie wiedziałem o tym, bo stosunkowo niedaleko stąd mieliśmy właśnie wynajęty dom. Spoko strefka, żeby sobie pochillować ze znajomymi. Pseudoplaża i hamaczki, leżaczki. Klasa. No i słuchajcie, według map to jest tutaj i faktycznie wygląda, jakby to było tutaj. Bardzo dobre oznaczenie na mapach, wręcz dałbym dziesięć na dziesięć. Dzień dobry, na czternastą jestem umówiony na rejs.
O, bajecznie. Nazwisko proszę?
Jaworski.
Dobrze. Proszę bardzo, bilecik.
O, dzięki.
Y, Za, za, zaraz wypływamy.
Dobra, mogę tam iść, czy gdzie mam tu czekać?
Tak, czekać, czekać.
Dobra. Na statek wpuścili nas równo o planowanym czasie i pozwolili mi zająć cały górny pokład. Pan powiedział, że mogę sobie wejść na dach. Patrzcie to. Jestem na dachu normalnie. Tak wygląda nasza łódź w całej okazałości. Składa się z przedniego pokładu, tylnego pokładu, kajuty, no i właśnie dachu, na którym jestem ja. Płynęliśmy już. E, I właśnie siedzę na dachu. Bez kamizelki, bez żadnej opieki. Mógłbym tak naprawdę zeskoczyć, zrobić cokolwiek. Mam tu powiewającą flagę. Mam raz, dwa, trzy, Cztery wiosła i drugą powiewającą flagę. I to tyle. Postanowiłem zejść na dół, przetestować wszystkie rzeczy. Zacznijmy od bezpieczeństwa i kamizelek. Jak widzicie, kamizelki są, ale nie było totalnie żadnej instrukcji odnośnie zakładania ich. No i przykładowo wpuścili mnie na górę bez jakiejkolwiek kontroli. Myślę, że przez to taka ocena będzie adekwatna. Jest tu może toaleta, czy nie ma? Nie ma, nie? Niestety nie ma, dobra. Wziąłem sobie poduszeczki, żeby się wyłożyć. Nawet wygodne. I powiem wam, że są czyste. Ogólnie czystość statku jest naprawdę ok, ale w sumie jest on na tyle mały i nie ma w nim ani jedzenia, ani łazienki, więc co ma się brudzić, nie? Także czystość oceniamy całkiem spoko. Zawiodłem się brakiem napojów i tak dalej. Mogli mieć tu chociaż lodóweczkę i wiecie, albo dać jeden napój w ramach rejsu, no bo ten rejs kosztował siedemdziesiąt pięć złotych, albo je sprzedawać tutaj, a jedyne co jest to tabela z rzeczami, które możesz kupić tam, gdzie wchodziliśmy, a ceny są jakieś z kosmosu, więc nie będziemy tu nic kupować. Pobrałem audiobooka. Generalnie mamy takie minutowe klipy odnośnie każdej rzeczy i w tym momencie właśnie przepływałem pod mostem Poniatowskiego. Posłuchajmy informacji odnośnie tego mostu.
Most Poniatowskiego, nazwany kiedyś mostem cara Mikołaja.
No dobra, typowe informacje, brzmi spoko po polsku, odpalmy sobie na przykład po angielsku.
The bridge on the Vistula in Warsaw.
Spoko to brzmi, jedyny minus jest taki, że musimy sami wybierać, o czym chcemy słyszeć, przez co jest szansa, że słuchamy informacji o rzeczy, na którą nie patrzymy, no bo mogliśmy dokonać złego wyboru. A co do wygody, to narzekać nie mogłem, daję tutaj dziesięć na dziesięć, bo mogłem się nawet zdrzemnąć. Swoją drogą rejs według Get Your Guide powinien trwać pięćdziesiąt sześć minut. Jestem ciekawy, czy ten czas będzie zbliżony. Hulajnoga normalnie leży, ewidentnie ktoś ją zrzucił z mostu. Jest cała połamana, co jest? Dobra, zostało nam najważniejsze pytanie. Nie. Sorry, mogę posterować tym statkiem?
Raczej wątpię.
Przycumowaliśmy właśnie, jest czternasta pięćdziesiąt siedem, także rzetelnie. Czy powtórzyłbym ten rejs? Na pewno nie za te pieniądze. Gdyby w tych siedemdziesięciu pięciu złotych była chociaż jakaś przekąska, jakiś napój, cokolwiek. A tutaj sam rejs. Bardzo przyjemny, relaksujący, ale siedemdziesiąt pięć złotych za drzemkę na środku Wisły. Tak, takową miałem, pospałem z piętnaście minut. Uważam, że nie warte, nawet dla turysty, bo tak naprawdę nie zobaczy tutaj nic nadzwyczajnego, dookoła za dużo nie ma. Jedźmy do kolejnego miasta sprawdzić następny rejs. Teraz przetestujemy łódki bez kierowcy, czyli takie, które steruje się samemu. Za nami znajduje się wypożyczalnia łódek bez uprawnień i tutaj z uwagi na to, że nie jest to taki stricte rejs turystyczny, to nasza lista będzie wyglądać inaczej. A dokładnie wygląda tak i do tego dorzucimy kilka jednogwiazdkowych opinii. Czekaliśmy z dzieckiem pół godziny na kogokolwiek. Stanowisko bez sprzedawcy, rezerwacja ma się nijak do rzeczywistości, a pan agresywny bez empatii dla nas niestety nie polecamy.
Chcesz, mogę cię na łódkę wziąć na chwilę.
A ja będę szedł na łódkę zaraz. Tak? Będę wynajmował, no. Z jakiej jesteś wypożyczalni? Z Kaszubi? No to będę do was zaraz szedł. Chyba mamy widza w wypożyczalni, więc yy, te opinie będą nieadekwatne. Nie polecam. Osoby pracujące usuwają rezerwacje i mówią, że takiej rezerwacji nie mają nigdzie zanotowanej. No ja ogólnie rezerwację mam, także zobaczymy, czy ona jest. Aczkolwiek, tak jak widzieliście, nie będę was okłamywał, no Mamy tu widza. Raczej usunięta w moim przypadku nie będzie. Serdecznie odradzam wypożyczania jakiegokolwiek sprzętu od tej firmy. Odradzam również jakiekolwiek rozmowy z młodym, pyskującym pracownikiem, który chyba pomylił odwagę z odważnikiem. Łódka zarezerwowana na dwie godziny. Rezerwacja nastąpiła o godzinie jedenastej, odbiór łódki miał być o godzinie czternastej. Pracownik okazał się niekompetentny i po dotarciu na miejsce po odbiór łódki okazało się, że magicznie zniknęła. Po telefonie do szefowej okazało się, że ma ona niewiele wspólnego z zarządzaniem, nie zaproponowała żadnego sensownego rozwiązania. Odradzam. No czyli znowu to samo. Chodźmy sprawdzić, czy jest aż tak źle. Tak wygląda punkt odbioru łódki. No i jeżeli chodzi o rezerwację. Wczoraj dzwoniłem i to na jedenastą miałem być, nie?
Tak, wiem. No, dobra.
Za rezerwację muszę dać tutaj dziesięć na dziesięć, bo nie było żadnego problemu. Pan dał mi kapok i od razu poszliśmy na łódkę i dostałem szybki kurs. Jak to wygląda w ogóle? W sensie coś takiego, co wygląda naprawdę ładnie, wynajęli mi bez patentu za dwie stówki i to naprawdę powiem wam, że płynie tak całkiem szybko. Ej, zajebista sprawa w ogóle! Wygoda siedzeń też jest naprawdę zadowalająca i powiem wam, że zmieściłoby się tutaj spokojnie pięć sześć osób. Dobra, co do czystości, ogólnie jest tutaj całkiem w porządku. Tutaj też jest spoko, nie ma się tak naprawdę czego czepić. Nie znam w ogóle miejsca bliżej Trójmiasta, gdzie można wynająć tak fajną łódkę bez patentu sobie ze znajomymi czy coś. Ej, ja tu wrócę na sto procent. Porównując to z rowerkami wodnymi, które wynajmuje się teraz za sześć, czasem nawet osiem dych za godzinę, no to to jest niebo a ziemia, nie? Steruje się tym też giga prosto, tutaj generalnie jest wajcha. W tym momencie mamy luz i jak sobie naciśniemy tutaj ten guzik i wbijemy do góry, to zaczynamy płynąć do przodu. Jak damy mocniej, to zaczynamy płynąć mocniej. Tutaj sterujemy normalnie jak w samochodzie. Patrzcie to, kręcę teraz na maksa i zobaczcie, jak fajnie skręcamy. Mega zwrotna w ogóle jest ta łódka. No i jak chcemy sobie zwolnić, to dajemy w dół. Zwalniamy. Teraz możemy sobie tak samo płynąć do tyłu. Wow. No coś tam hałasuje. No płyniemy. Tak dziwnie. Ale kurde. Wyglądało, jakby ten silnik miał odpaść. Wolę pływać do przodu. Nie, ale ogólnie mega spoko. Wystarczy, że się pojeździło chwilę samochodem i totalnie możesz tym sterować. Zajawa na maksa. Łatwości nie można ocenić inaczej niż dziesięć na dziesięć. Tak naprawdę przez bitą godzinę pływałem w kółko zajarany tą łódką i nie miałem totalnie żadnego problemu ze sterowaniem. Jedyny minus jest taki, że w momencie, gdy sobie siedzimy komfortowo i płyniemy, to nie widzimy tak naprawdę, co się dzieje z przodu i musimy się wychylić. Ale z tego, co mi się wydaje, to jest normalne w łódkach, w każdej łodzi tak jest. No i ta zwrotność tutaj jest po prostu niesamowita, patrzcie to.
Ja omijam driftem biedę normalnie tutaj. Pozostało nam zrobić test najciekawszego, czyli prędkości maksymalnej. Najpierw popłyniemy pod wiatr, czyli w tamtym kierunku, a potem popłyniemy z wiatrem. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Dobra, płyniemy pod falę. No i to jest raczej V-max. I w tym momencie wychodzi nam dziesięć na godzinę. Ej, to całkiem przyjemnie. Myślę, że szybko można opłynąć takie jeziorko, bo jesteśmy w sumie nawet nie wiem gdzie dokładnie. Jezioro Charzykowskie, tak jak ta miejscowość się nazywa. dziewięć dziesięć, waha się, od między dziewięć a dziesięć. A w drugą stronę teraz jak popłyniemy, jestem ciekaw, jak duża jest różnica. No i teraz z falą, z wiaterkiem. Ej, też dziesięć! Czyli są po prostu za małe wiatry, żeby wpływało to jakkolwiek na moc naszego statku. Znajdując tą wypożyczalnię, byłem przekonany, że będziemy płynęli z cztery na godzinę, nie? Jestem ciekaw, jak tu na przykład pięć osób się jeszcze wrzuci, jaka jest prędkość maksymalna. Pierwszy raz na odcinku z tej serii nie przetestowałem rzetelnie jednogwiazdkowych opinii, no bo nie było jak, no akurat spotkaliśmy widza, ale za to znalazłem zajebistą rodzinną atrakcję, którą na pewno powtórzę, plus pogadałem z widzem i mam nadzieję, że będzie dla każdego miły. Teraz już. Jeżeli te opinie faktycznie tyczyły się jego, ja tylko domniemam. W każdym razie super rzecz, ale to jeszcze nie wszystko w tym filmie. Przenosimy się do kolejnego miasta. Nasza trzecia łódka znajduje się na rzece Odra w samym sercu Wrocławia. Wiecie, jak ja patrzyłem na cenę siedemdziesiąt złotych, bo i w Warszawie, i tutaj we Wrocławiu kosztowało to tyle samo. Ja myślałem, że to będzie taki, wiecie, rejs statkiem. No to jest taka łódka X X L trochę, nie? Z uwagi na to, że to też jest rejs turystyczny, no to lista jest ta sama, ale wywalamy z niej z automatu łazienkę, bo nie ma sensu testowanie łazienki, skoro już widzę, że jej nie ma. No i do tego wszystkiego dodamy rzeczy z opinii, które są tutaj całkiem ciekawe. Sama atrakcja jest niezłym pomysłem, jednak kupując rejs na konkretną łódkę byłam przekonana, że oferta dotyczy tej konkretnej pokazanej na obrazku. Finalnie okazało się, że rejs odbędzie się z dezelowaną i obskurną kaczuszką. Nieładnie nabierać turystów. Jestem zdegustowana brakiem przyzwoitości organizatorów tej atrakcji. Ku przestrodze dla innych. No ja tu żadnej kaczuszki nie widzę. W sensie żadna z tych łódek nie przypomina nawet kaczki. No ale oczywiście dodajemy zgodność łodzi z obrazkiem. Jestem naprawdę wkurzony. Po pierwsze, nie dostaliście łodzi, która była na zdjęciu, a potem nie widzieliście zachodu słońca, bo albo łódź zasłaniała go przed nami, albo kiedy już mieliśmy go zobaczyć, słońce zniknęło. I nie dziwcie się, jeśli pojawi się grupa hiszpańskich turystów, którzy będą tak głośno się zachowywać, że nie będziecie mogli cieszyć się rejsem. Lepiej poszukajcie sobie innej wieczornej rozrywki. Jestem bardzo rozczarowany. Niestety jestem tu prędzej i nie będziemy w stanie zweryfikować rejsu o zachodzie słońca, pod którym właśnie była ta opinia. Ogólnie ta firma oferuje rejsy za dnia i jest konkretnie osobna kategoria na rejsy o zachodzie słońca, więc niestety to pominiemy, ale obecność Hiszpanów z chęcią zweryfikuję. Niestety nikt na łodzi nie czuł się odpowiedzialny za gości. Siedmiu pasażerów. Z obsługą nie było kontaktu, nie było powitania, nie mówiąc już o objaśnianiu atrakcji po prawej i po lewej stronie Odry. Pomimo reklamowania jako baru nie oferowano żadnych napojów. Statek był w opłakanym stanie. Płaciliśmy chyba tylko za olej napędowy. Silnik był głośny i wydzielał nieprzyjemne spaliny. Spaliny dopisane do checklisty, możemy przenieść się na drugą stronę rzeki i przetestować tą łódź.
No to chyba jest nasz statek i on totalnie zgadza się z obrazkiem. Podejdziemy do pani, bo tu siedzi taka pani pod parasolką i chyba wpuszcza na te rejsy i się okaże, czy będziemy płynąć tym. Ja mam bilet z Get Your Guide.
Y, tak, na jedną osobę.
Na jedną osobę.
Jasne, to o czternastej teraz będzie rejs, tak.
O czternastej, czyli za chwilkę.
Za chwilkę.
Dobra, dzięki. Udało się wejść do łodzi już po pięciu minutach. Ogólnie statek z zewnątrz prezentuje się całkiem fajnie, a właścicielem najprawdopodobniej jest White. Zacznijmy od wygody siedzenia. Jest naprawdę miękko i mimo, że to jakaś ekoskóra, to wydaje się przyjemna. Jest nawet funkcja leżenia. Za to gorzej wygląda czystość. No widać, że rzadko kiedy tu sprzątają, bo na fotelach, na ziemi, między poduszkami czy też w cup holderach jest sporo syfu. I od razu uspokoję waszą ciekawość, żadnych Hiszpanów na statku nie było. Chociaż myślę, że można mnie pomylić z jakimś Massimo z Hiszpanii. Za to powiewała flaga, która była prawie hiszpańska. Wydaje mi się, że jest to herb Wrocławia. Czy statek wydzielał nieprzyjemne spaliny? Posłuchajcie go chwilę i sami zweryfikujcie. No nie wydzielał, był bardzo cichy i przyjemny. Przewodnik też jest w postaci audiobooka i mimo, że są głośniki, to można go puścić jedynie na telefonie. Aczkolwiek działa, państwo obok słuchali.
Niektóre przewodniki turystyczne nazywają Wrocław dumnie Wenecją Północy.
Co do bezpieczeństwa, no to jak widzicie, też nie mamy tutaj kamizelek i nie ma ich nawet na pokładzie, przynajmniej na wierzchu. Kapitan niestety nie zaoferował nam żadnych napoi ani posiłków, a sam coś regularnie popijał i podjadał, jakby to Bagi powiedział.
Ale nie rób smaka, co by nie było.
No i kurczę, czy było warto? Powiem wam tak, gdybym najpierw przyjechał tutaj, a potem do Warszawy, to przeżywałbym Warszawę. Sama Wisła była ładniejsza, bo była szersza, ciekawsze rzeczy były dookoła i tak dalej. To jest jedno, ale druga sprawa jest taka, że statek był dużo lepszy. Mimo że był starszy, mimo że nie miał jakichś tam skórzanych foteli i na pierwszy rzut oka nie wyglądał tak premium, tak jak ten, to było dużo miejsca. Jak chciałeś, mogłeś schować się w cieniu. Tutaj musiałem siedzieć bite czterdzieści minut w słońcu, bo był tylko mały skrawek w cieniu, który ludzie zajęli. A mamy dziś trzydzieści cztery stopnie, jest jeden z najcieplejszych dni w ogóle od kiedy pamiętam w Polsce. Mogłem się położyć u góry, pochodzić dookoła, zdecydowanie lepiej. I audiobook też był lepszy, więc zdecydowanie lepsza Warszawa. I jakbym miał wybierać między tymi dwoma, to tam bym wrócił. Tu za cholerę. I pomyśleć, że jechałem specjalnie po to tutaj do Wrocka. Nie opłacało się. Wracamy teraz w moje rejony i tam przetestujemy ostatni statek. Ostatni statek pływa na Gdańskim Motławie i z tego co wyczytałem też jest to Galar. Znowuż rejs turystyczny, więc lista jest wam znana. No i dodamy do tego klasycznie opinię. Nie obejrzeliśmy wycieczki w podanym języku, więc rozumiemy około pięć procent wszystkich przemówień. Niektóre miejsca, przez które przepłynęliśmy, znajdowały się pod bardzo niskimi mostami, ale przewodnik nie kazał nam zejść. Dwa razy. Mosty były naprawdę bardzo niskie. Zdecydowanie nie kosztowało to pieniędzy.
Z tego co rozumiem, to był pierwszy przewodnik, nie był w danym języku. Co prawda Tatiana zaznaczyła, że jest z Polski, więc będzie problem z weryfikacją języka, ale po prostu sprawdzimy, w jakich faktycznie językach jest przewodnik. No a druga sprawa, niskie mosty. Podejrzewam, że siedzieli gdzieś na górnym deku i musieli się schylać, czy coś takiego, więc zobaczymy, jak wygląda bezpieczeństwo wysokości mostów. To była najgorsza wycieczka łodzią, na jakiej kiedykolwiek byliśmy. Staramy się brać udział w wycieczkach łodzią, gdy tylko jest to możliwe, kiedy podróżujemy, a to była po prostu strata czasu i pieniędzy. Po pierwsze, z pięciu osób, które napotkaliśmy, tylko jedna uśmiechnęła się i powitała nas, reszta zachowała się tak, jakbyśmy w jakiś sposób ich niepokoili, biorąc udział w ich wycieczce. Następnie byliśmy na wycieczce historycznej i kulturowej, która trwała około sześćdziesiąt siedemdziesiąt minut, a nasz przewodnik maybe rozmawiał przez maksymalnie piętnaście minut. Daleko na uboczu i to zła trasa. Oszczędzaj czas i pieniądze. sto procent nie polecam. Niemiłą obsługę sprawdzimy, a co do punktu dojazdu, to była też jeszcze jedna opinia, która wam się teraz tu wyświetla. Narzekały one, że jest to źle oznaczone, a ja bez problemu tu dotarłem. Więc jakby od razu to neguję, nawet tego nie daję na naszą listę. To była najnudniejsza trasa, na jakiej byłem. Przewodnik mówił może przez trzydzieści procent czasu i wcale nie był żywy. Miał bardzo ograniczony angielski, więc być może dlatego trasa nie była wcale interesująca. Ale myślę, że nawet przy swoim poziomie angielskiego mógł spróbować lepszej dostawy. Szkoda marnować czas i pieniądze na to doświadczenie w tak pięknym mieście. Może tu nie ma audiobooka, tylko jest prawdziwy przewodnik. Zresztą chodźmy się przekonać. Ej, mega dziwne, bo ta rzeka jest naprawdę szeroka, jest dużo wody, a ludzie pływają w kajakach na ziemi, zamiast na wodzie. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Rejs galarem na dzisiaj, na czternastą trzydzieści, to chyba tutaj, tak?
Tak.
Dobrze.
Tak. Ja, jak się pan nazywa?
Jaworski Paweł, mam na Get Your Guide.
Dobrze. Zaproszę pana na łódź o numerze cztery.
cztery.
Trzecia z brzegu.
Dobrze, dzięki. No trzeba przyznać, że takiej masowej wycieczki się nie spodziewałem. Kilka galarów, które są naprawdę proste w budowie, na każdym z nich po dziesięć ławeczek średnio wygodnych, bo plecy w pionie i poduszka cienka, ale za to duży plus za temat bezpieczeństwa.
Ale w razie nagłej potrzeby wystarczy mocno złapać i przytulić do klatki piersiowej. Ona zrobi za nas caluteńką robotę.
Panowie zrobili ładną instrukcję użytkowania kamizelek, a dzieci miały obowiązek je założyć. Na każdym z poprzednich rejsów były dzieci i nikt na to nie patrzył. Oprócz tego każdy miał kamizelkę pod siedzeniem. Dachu brak, ale na wyposażeniu były parasolki. Każdy pracownik był mega uprzejmy, a przewodnik nawijał bardzo przyjemnie i rzeczowo po polsku i po angielsku.
And this huge water surface that we are on right now, uh, this is a turning point of Port of Gdańsk.
Co do mostów, to większość z nich była luźnej wysokości, oprócz dwóch takich jak ten.
Przeszło. Nie cała, ale...
Ale pan od razu o tym poinformował i mocno ostrzegał przed mostami.
And please don't try to touch those bridges, especially the first one. It's rusty and has some sharp elements. You can get hurt yourself very, very easy.
Czystość łodzi była na prawidłowym poziomie, a jedzenia i napojów klasycznie brak, jak na każdym z rejsów.
Way, hey, and up she rises, way, hey, and up she rises, Hey, and up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor.
Ogólnie powiem tak, ten rejs też kosztował siedemdziesiąt złotych i na początku jak wsiadłem na tą łódkę, to stwierdziłem, ale lipa. Ale potem jak przewodnik fajnie wszystko opowiadał, ciekawostki jakie w ogóle powiedział odnośnie Gdańska, mimo że tu mieszkam, to w większości z nich nie znałem, plus do tego widoki, które tu były, stawia ten rejs ewidentnie na pierwszym miejscu w stosunku do tych dwóch poprzednich rejsów turystycznych. Naprawdę fajne i wiecie, i takie rzeczy jak poczucie bezpieczeństwa i tak dalej, no dużo bardziej dopracowane tutaj. Więc zdecydowanie to był najlepszy rejs i go bym z chęcią powtórzył. No i to tyle, dajcie znać w komentarzu, czy byliście na którymś z tych rejsów. Widzimy się niebawem. Pa, pa. Cześć.